Cześć, z tej strony Dawid, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem, a dziś w moich rękach wydanie specjalne LEGO Ninjago Legacy. Jest to numer sześć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa, więc już niewiele nam zostało chyba tych numerów w tym roku, a w tym numerze znajdują się dwie figurki, Kai i Ghoultar. Jest saszetka z kartami LEGO Ninjago serii siódmej oraz karta limitowanej edycji Gwałtowny Grajp numer piętnaście, więc sobie zaraz ją odpakujemy, tą gazetkę, i sprawdzimy, co tam się znajduje, jak to wygląda, no i co pewnie w następnych numerach może się również dowiemy. E więc jedziemy <laughs> z tematem. Ja sobie już tu ją naciąłem, żeby nie tracić czasu na otwieranie. Tak jak wspomniałem, jest saszetka karty LEGO Ninjago seria siódma i ją sobie również otworzymy. Jest karta z limitowanej edycji Gwałtowny Grajp. Jest ona tutaj przyczepiona. No i nasze dwie figurki, tak? Je sobie też otworzymy. One jak zwykle są zapakowane w taki fajny blister. Troszkę inaczej niż w przypadku LEGO Marvel Avengers, gdzie tam były takie papierowe, tak? Odłóżmy sobie to na bok. Możecie sobie kartę również zobaczyć. Jeśli ktoś nie ma tej limitowanej, to ona jest dostępna oczywiście tylko tutaj w tym numerze lub potem można ją odkupić. Ale sprawdźmy, o i jest właśnie wspomniany Thanos, który otwierałem w poprzednim odcinku. Ten numer już wyszedł w sprzedaży, także szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli macie, no to śmiało. E, Tutaj potem co tu mamy? E, Mamy jakiś plan treningowy. No i pewnie za chwilę zaczyna się komiks. Tak, tego jest tam jak zwykle wiele. Jest LEGO Ninjago, można sobie zamówić prenumeratę. I mamy dalej komiks, więc nic się więcej tam nie zmienia. Są plakaty, jest pojedynek Nindroid kontra nie wiem kto, ale tutaj, o spójrzcie, mistrzowie czasu, tak, taki plakat. Dosyć konkretny. A i kontra Jay, ok, Nindroid kontra Jay, tam na tamtym plakacie na odwrocie jest labirynt. Są jakieś informacje, jak to zwykle. E, Super Łotry z Ninjago City, jest ten nasz ghoultar, tak? Tutaj troszkę historii o nim i o tym, jak pokonać duchy. Tutaj wojownik duch razem z Lloydem był dostępny, ta figurka, więc to jest wszystko takie połączone ze sobą, czyli te duchy złe. Ale pewnie fani Ninjago wszystko o tym wiedzą. E, są kolejne elementy, czyli tutaj będzie trzeba coś dopasować, aby Lloydowi pomóc w samochód zreperować. I jest kupon konkursowy.
E, można wygrać trzy zestawy turniej żywiołów i jeden zestaw Smok Gromu Jaya, tak? Ten turniej żywiołów to już, kurczę, bardzo rzadki, powiem wam, ciężko idzie go dostać. A co w kolejnym numerze już piętnastego grudnia? Tam będzie Lloyd z mechaniczną kobrą. E, nawet ciekawe, jeśli chodzi o akcesoria kobry, <laughs> to tu ma tam jakiś ogon, tak? Czy gdzie to ma tam przypięte? Jest y, piła mechaniczna, no jest Lloyd z zielonym mieczem i ma również zielone oczy. Ale jest oczywiście jeszcze informacja, co ciekawego znajdziemy już niebawem w kolejnych numerach. Spójrzcie, lego Ninjago numer jedenaście, będzie tam Mroczny Władca. Lego City numer jedenaście będą dwie figurki, policjantka z oszustem, no i z tego co widzę motocykl, czyli to już trzeciego listopada. Te dwa numery, no całkiem, całkiem powiem wam, z dwoma figurkami, no ładnie, ładnie, no tutaj Lego się postarało, ale to co będzie ósmego listopada, to też będzie pewnie szybko znikać z kiosków, czyli księżniczka Leia, tak? Ona nie pamiętam w jakim była zestawie, no natomiast to też jest dosyć rzadka figurka, jeśli chodzi o Star Wars, czyli w końcu nie statki, tylko będzie figurka. Bardzo ciekawie się zapowiada, powiem wam, ten listopad, więc szykujcie kieszonkowe, oszczędzajcie, <laughs> rozbijajcie świnki skarbonki, bo te zestawy no naprawdę są według mnie wypasione. No i jest jeszcze informacja o Minecrafcie, którego, który już wyszedł, jest w sprzedaży, czyli Steve i Utopiec oraz świetna łódka. A na końcu, a na końcu Spider, Marvel Spider Extra Magazyn będzie Carnage, tak? O, zabawka Lego z Carnage'em, no proszę. Kiedy on będzie? Tak, w sprzedaży od dziesiątego listopada będzie Carnage. O, no to tutaj też must have, czyli powiem wam, że listopad, jeśli chodzi o Lego, skończył się sezon ogórkowy i zaczynają nam się robić naprawdę konkretne numery. Nie wiem, czy to na święta, czy po prostu no było to jakoś tak inaczej zaplanowane, tak? No bo w końcu mamy jakieś yy, yy, coraz ciekawsze figurki. Te figurki pewnie też będą znikać, tak jak Spider-Man znikał, jego też ciężej już dostać, a w kioskach to zapomnijcie. Więc Carnage też bardzo ciekawa opcja. Ale co, my sobie teraz otworzymy nasz, nasz blister z figurkami. No i sprawdzimy, jak one się tam fajnie prezentują. Figurki jak zwykle fajnie schowane. O, proszę, wszystko idealnie ładnie leży. No i od kogo zaczynamy? Zaczniemy może od Kaja, co? Spójrzcie, takie ma spodenki fajne. Jeśli chodzi o tą górę, tors.
No i głowa podwójna pewnie. Zły z plastrem i dobry również z plastrem, tak? Damy uśmiechniętego, bo dziś ma dobry dzień, bo będzie walczył. No i jest jeszcze nakrycie głowy, czyli tak nam się prezentuje. Jedno ramię takie żółtawe, pomarańczowe, a drugie czerwone. No ale oczywiście czegoś nam tu brakuje. Chyba wiecie czego. Brakuje nam oczywiście katany. Fajna czerwona katana. Rzadko spotykana, z reguły tutaj w kolorach szarych, tak? A tu jest fajna czerwona. Spójrzcie. O. No i jest nasz cały Kai. No to złóżmy teraz sobie Ghoultara. On ma podobne nogi jak yy, Wojownik Duch, z, który był z Lloydem dostępny w, niedawno, chyba w numerze czwartym, z tego co pamiętam, chyba tak. Jeśli chodzi o jego tors, to jest taki. I wydaje mi się, że tak jakby był fluorescencyjny. Nie, nie jest chyba fluorescencyjny, to jest taki tylko kolor. Jest, są tutaj naramienniki, takie proste, trochę wyglądają jak deskorolka. I co ciekawe, jest ta bandana, czy tam chusta, razem z taką czachą. Sprawdźcie, czekajcie, już wam pokazuję. O, tak wygląda jego czacha. Strasznie halloweenowo się prezentuje. Tak, ale umieśćmy mu ją tu gdzieś. Do tego dorzucamy kapelutek fioletowy. Tak. No i jego broń, czyli ta kosa. Ona już tutaj była złożona. Elegancko się prezentuje. No też figurka całkiem ciekawa, wam powiem. No też rzadko spotykane akcesoria, więc no wydaje mi się, że o LEGO coraz bardziej, <laughs> jeśli chodzi właśnie o te gazetki, to zaczyna coraz bardziej zaskakiwać pozytywnie. No i wydaje mi się, że to również te dwie figurki to jest pozycja obowiązkowa dla fanów Ninjago, no bo tych figurek za często nie uraczycie w tych nawet popularniejszych zestawach. No a wiadomo, fajnie, fajnie mieć w swoich zbiorach takie figurki, szczególnie, że e, kosztuje was jedna jakby no piętnaście złotych, jakby nie było, ale macie również dodatki. Okej, no to jeszcze raz wam pokażę.
To są właśnie koledzy, którzy będą za chwilę chyba tam walczyć. <laughs> Czyli do przypomnienia Kai i Ghoultar, gdyby ktoś nie wiedział. A to, co nam zostało, to saszetka z kartami. Otwórzmy więc ją sobie. Okej, nie, chyba nic nie widzę. Ale jest raz, dwa, trzy, cztery, dobra, pięć kart jest. Okej, no to po kolei, bo teraz nie pamiętam, która, okej, z tej strony. Czyli jest Cole i Zane, jest mechaniczna, silna mechaniczna kobra, wytłumacz się, przygotowany i na koniec ta karta, która jest zawsze najciekawsza. Jest mega pojedynek Kalmar. Również bardzo fajna karta. Szkoda, że nie ultra, ale nie narzekajmy, bo już dodatków jest tutaj dosyć wiele. Okej, no to dzięki, że byliście ze mną w tym dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Będę wdzięczny za łapkę w górę, jeśli podobał wam się ten odcinek. A w dzisiejszym, jak zwykle, to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!